Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I can just see you.
Nasz synu, przez wszystkie dni życia Twojego miej w sercu Boga i strzeż się, byś kiedyś zuchwale nie przestąpił Jego przykazań. Szczęśliwy i nie zna kaźni, kto w pańskiej żyje bojaźni. Całym sercem służ Bogu w każdy czas, a dobrze Ci się będzie wiodło. My Tobie błogosławimy jako ojciec i matka swoje dziecko i powierzamy Cię dobremu Bogu, niech Cię ma w swojej opiece.
Życzę wam, abyście w tej pięknej ludzkiej miłości zawsze znaleźli miejsce dla Boga. Ja, Jakub, biorę Ciebie, Weroniko, za żonę i ślubuję Ci
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Weroniko, za żonę
Ślubuję Ci miłość, wierność
miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
i uczciwość małżeńską.
Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Nie pozwólcie, aby zniszczono waszą przyszłość. Miłość jest jedyną siłą, która otwiera serca na słowa Jezusa i na łaskę odkupienia. Jest jedyną siłą zdolną do tego, by nas skłonić do dzielenia się po bratersku tym wszystkim, czym jesteśmy i co mamy z woli Chrystusa. Ona jest potężnym bodźcem do dialogu, w którym słuchamy siebie i poznajemy siebie wzajemnie.
Za zdrowie pijmy oczywiście do dna.
When you look at me, tell me what you see. Do you see no love at all?
I wielkie, wielkie brawa dla pary młodej za ten piękny pokaz tańca.
Co więcej ci mogę powiedzieć? Permanentnej euforii, której czasami w życiu małżeńskim może brakować, no nie? No bo się nudzi czasami, no. Ja się nie znam, ja nie miałem dziewczyny od nie pamiętam kiedy, dobra już.
Życzymy Wam, żeby Wasze życie, żeby każdy następny dzień od jutra był taki piękny, jaki jest ten dzisiejszy dzień.
I już mamy przyszłą pannę młodą.
Kto tuż przed snem nucił bajki baj baj i kto przybiegał z psem, kiedy maił się maj, kto wybaczał mi każdą złość, każdy błąd, gdy kryłam wielkie łzy, w domu najmniejszy kąt.
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am.
And you can't fight the tears that ain't coming. All the moment.